Kochani, w dzisiejszym przeglądzie cudowne nowości ze sklepu Dealz. Absolutny hit tego przeglądu. Kalendarz adwentowy z Revolution w mega niskiej cenie. Bombki, a nawet zestawy bombek od czterech złotych, wieńce, choinki, świąteczne gałązki i wiele, wiele innych. No to co? Lecimy? Idziemy na święta, ale mamy kawałek do przejścia, także łączymy się za chwilę. Na lewo poproszę. Jest bombka, jest dobrze. Wszystko od góry osiem złotych. Taka konkretna, zobaczcie. O. Nie będę ściągać, bo tego nie odwieszę, nie? Ale o, tak wam najadę. Dobra, ale to, co mi się uda podnieść, to podniosę. Dyszka, wszystko tutaj, dziewczyny. O, dyszka. Wszystko, wszystko. Tutaj to są ceny, co? Też dyszka. To jeszcze o, taki kolorek. O, takie plastiki. Ewentualnie pełne. Tutaj cekin. Nie, to jest brokat. Czerwony, dwanaście. No i te, co w Pepco za dziesięć. Nie wiem, czy w Pepco też były po dziesięć? Po ile są w Pepco te, te bombki? Kojarzycie? Piszcie w, w komentarzu. Jest też znicz, ciekawe, czy na jakiejś wyprzedaży. O, tutaj takie trzy sztuki za dwanaście złotych. Mhm. I takie mniejsze zestawy za, za dziesięć. O. Jest też latarenka, L E D, ale nie mam ceny, to się chyba przestawił, wiecie? Chyba tak. Dobra, to chodźmy na prawo. Cóż to za znicze? sześć złotych. Czyli co, cena regularna, to nie jest fajna bombka, nie? To nie jest jakaś promka, ale piszą, że big deal, nie? No to chyba big. Nie no, sześć złotych? Aż się babo wróć. Zobaczcie, no to chyba tanioszka, nie? No mocna tanioszka, o. Tak się prezentuje. Dobra, idź babo na święta. O, co to jest w ogóle tutaj? Kosz prezentowy, dwadzieścia pięć złotych. Aha, czyli macie tutaj gotowy prezent, tylko wypełnić ten kosz czym tam sobie chcecie. Patrzcie, nawet wstążeczki, kokardeczki, no wszystko jest. Bardzo fajna opcja. Ewentualnie taki kolorek. O. Czyli dwa kolory. To też jest ekstra, taka girlanda. Ale to jest leciutkie. Czekajcie, aż o. Fajne, nie? Fajniutkie. Ale chyba to z zieloną ładniejsze. dwanaście złotych. Gwiazdy piątka. trzy złote. Kwiaty trzy. No i tutaj te na wieńce cztery i cztery bombeczki. Identyczne były w zeszłym roku. dwadzieścia złotych. O. Podnie-, podnieść jakieś trzydzieści pięć centymetrów średnicy.
Tu masz babu. Tam kręcisz z boku. trzydzieści złotych, trzydzieści cztery sztuki. Takie big zestawy, pięćdziesiąt sztuk. Też trzydzieści złotych. I od góry cztery złote, osiemnaście sztuk. Widać? Nie wiem, czy to... Może wyjmę choć jedno. O, a nie, to jest... Aha, to też cztery złote. Takie mini, mini. Ale są już takie średnie. O, taka różnica, dziewczyna. No, wleciało trochę bombki, nie? Do Dealz. Tak, ostatnio jak tu byłam, to ten, ten regał był dzielony z Halloween. A teraz tylko święta. Okej, ile czapy. Fajna czapa też w Rossmannie, ale tam chyba dużo wyżej niż tutaj. Za piątkę, serio. Dealz wygrywa, jeśli chodzi o ceny. Wszelkie opaski. Fajna, pięć złotych. Powyżej też za piątkę. To świeci? Nie, ale dzwoni. O, są dzwoneczki. Dobra, tutaj choineczki, ale to chyba kręciłam. Nie, tutaj nie. Co to jest? Aha, to jest girlanda. To świeci? Nie, to po prostu wygląda. sześć złotych. Ładna. Ile to jest? dwa siedemdziesiąt pięć metra. O, jest jeszcze biała. Taki drucik w sensie. Tutaj towarzystwo. Za piątkę. O, co to jest? Jakaś taśma. cztery złote. W sensie dwie. Mhm. I podniesiemy jakiś brokatowy stroiczek. trzydzieści pięć złotych. Nie chcę się, wiecie, tym brokatem wysmarować, bo jestem na czarno, także no daruj sobie kobito, bo będziesz później cała się świecić. No. dwadzieścia pięć złotych jeszcze. Aha, to są, ale nie, pokazywałam je ostatnio, ale dobra, już podnieś babo jeden. O, to są takie, coś takiego. sześć złotych tylko, serio. No chyba taniej to się nie da. I dwadzieścia złotych takie choineczki, drewienka. Ciekawe, czy mają jakąś większą choinkę. Zaraz się rozejrzę, ale chyba nie ma, wiecie? Póki co taka mini, mini. O. Za dwie dyszki. Jejku, zobaczcie, cała się świecę, cała. O, chyba, bo miałaś nie tykać. No dobra. Nie wytrzymam, patrzcie, jakie <laughs> śliczne słoiczki świąteczne. dwadzieścia pięć złotych tylko. Ale ekstra. Tutaj coś... Aha, coś do malowania, w sensie dla dzieciaków, siedem złotych. I od góry, tak sobie przelecimy szybciutko. Jaki ciastek. Bardziej pani ciastkowa. Po pięć złotych wszystko, nie? Mhm, fajne. Sześć. No, no, no. A jak tam opakowania prezentowe? trzy złote takie torby, ale cena pięć złotych, no. Za piątkę. Piątka, piątka. Piątki, wszystko. A ten zestaw tutaj? cztery złote, no serio? Patrzcie, jak, jak to tanio. I pudełeczka za szóstkę. Wszystkie tutaj, o. Wszystko szóstka, dziewczyna.
Mhm. Tutaj coś jeszcze jest. Co to jest? Aha, do malowania piętnaście. Mniejsze piątka yy, i piętnaście. A tutaj na tym... Aha, dla dzieciaków. Czekajcie, zobaczymy, chodźcie. Co to jest? A, takie naklejki. No. Kolorowanka. Okej. Ile te kolory? To jest taki ze-, zeszyt do ćwiczeń. Nie, no zeszyt do ćwiczeń to chyba to, a kolorowanka? Nie wiem. Zobaczmy ten zeszyt do ćwiczeń. Dla dzieciaków fajna opcja na prezent. Zobaczcie. Kolorowanka, no świetna. No, no, no. Tylko dwanaście złotych. Dobra. Bierz, babo, niebieski. Idziemy dalej. Znicz. Ale to znicza nie kręcimy. Wszystko te same ceny, co była dyszka, sześć, osiem, także nic się nie zmieniło na zniczu. Dobra. Idę jeszcze zobaczyć, czy mają jakąś choinkę większą. cztery złote takie domki. No. A lalki? Aniołki piętnaście. trzydzieści pięć. Renifer. Oj, tu jaka ekipa krasnali. trzydzieści pięć złotych. Z krzatów. Widać, widać. Dobra, chodźcie, zobaczymy, czy mają jakieś choinki większe. Jak nie mają, to, to już się nie łączy, także do następnego. Cześć. A dobra, przypomniało mi się, że miałam zobaczyć, czy mają kalendarze adwentowe. No i dobra, jest jakiś kalendarz. To jeszcze tak sobie zerkniemy. czterdzieści pięć złotych. Wyjmę to? Nie. Herbata. Dziewczyny, nie wyjmę, bo tutaj sobie ludzie stoją, to nie będę przeszkadzać. Czyli mamy jeden kalendarz z herbatą. To szukaj, babo, dalej. No tak przelecimy tutaj dla zwierzaczków. Ho, ho, ho. Jakie ekstra, piętnaście. Okej, a tu? Dzwoni, no dzwoni. Ho, ho, ho. sześć złotych. O, babo, idź. <laughs> Dobra, chodźcie, zobaczymy jeszcze te kalendarze, czy mają. Na lewo, poproszę. Nach jest. Tylko pięćdziesiąt złotych. Revolution. O. No, no, no. Dobra, było widać? Mam nadzieję, że tak. To lecę szukać dalej. Ktoś się babo naszukała. Dobra, sklep mi się skończył, alejka mi się skończyła, wszystko mi się skończyło. Także idę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Kochani, zostańcie jeszcze na chwilkę. Wybieramy top pięć produktów dzisiejszego przeglądu. Absolutny hit. Kalendarz Revolution, kosze prezentowe dostępne w dwóch wariantach, bombki, a najbardziej ich ceny. Ponadto kolorowy zestaw wstążek i kokardek do pakowania prezentów oraz kolorowanka dla najmłodszych. A jakie są Wasze typy? Piszcie w komentarzu.
A new life, a new life.